Dzień dobry. <clears throat> Cześć, siema, elo. Witam, ahoj, serwus. Czołem, piona, strzałeczka, kopelat, szczęść Boże. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiaj zjemy sobie. O, focusuj, ja już ogarnąłem, że możesz focusować. O, Swiss Milk Chocolate with Honey. To coś. Almond Nougat. Toblerone. No, co za głupi telefon. O, 25 G, 552 ki, 132 kcal, 7% gwiazdka, 100 G, 2209 ki, 529 kcal of Switzerland. No, w tym Switzerland, Szwajcarii inaczej to widzę, że też nie potrafią normalnej, krótkiej nazwy sobie wymyśleć, tylko co oni mi w ogóle tutaj dają, że czytać trzeba pół godziny. O, jest skład. Dodali po polsku. O. O, z miodem jest. Komputerze, o co ci chodzi? O, działa. Widzicie, czasami to trzeba użyć, a nie, jednak nie działa. Ja w tym momencie zrobię pauzę. No, nie dość, że kocur przeszkadza w nagrywaniu, komputer się psuje, to jeszcze mam chrypę. Widzicie, jak się to robi, kiedy człowiek musi nagrywać. O, to właśnie, o, skład. O, to czekolada mleczna z miodem i nugatem migdałowym. O, odpowiednia dla wegetarian, czyli jak nie jesz zwierzaków, to możesz to zeżreć sobie. O. I nie widzę żadnego oleju palmowego, więc raka po tym się raczej nie dostanie. O, jeszcze jedno, bo się zapytacie, czemu co chwilę są te jedzenia, jedzenia. No, ja już do szkoły nie chodzę, tylko do takiej szkoły, takiej innej trochę wyżej. Zastanówcie się, co teraz jest, ale dobra. Robimy teraz ten. O. Tu mówią, że trzeba otworzyć. Strzałka jest. No. Super, urwałem. O. O. Ale. Znowu urwałem.
O nie, tu już się nie da otworzyć, trzeba ten, o, ale. O. No jak widzimy, mamy do czynienia z graniastosłupem o podstawie trójkątnej, kształt nietypowy. Trzeba znaleźć podpórkę idealną. O, będzie focusowało akurat. O. Ale zawiłe te otwarcie. O. Bez rozdzierania zrobimy, zobaczycie. Nie da się. Bez rozdzierania jeszcze mi telefon spadł. Przez niego to jest. O. Nie da się wyciągnąć. Talerzyk wezmę, bo biurko takie brudne trochę.
Neighborhood. Reaching out across the airwaves, serving the whole of Liberty City. Where's my fees, my gangster them? Whoa! I was spread a vibe. Skips across the airwaves. Out to myself, London Massive, majestic, second the crystal clear. I can't make it official. Well, out to my lovely leader, Asher.
O! Otwarte całe te. O, nie wiem czy widać. A, widać, bo tu jest napisane o T, O, B, L, E, R, O, N, E. Toblerone. O, policzmy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ale pachnie. Chyba będę sobie musiał ryj wyciąć, bo czuję, że za bardzo zbliżyłem, ale dobra. O. O, pierwsze. O, zobaczcie, w środku coś jest.
Bring the future in your ear. Walk one out to the atmosphere.
It's the future in your ear, and you know policemen can't stop us. The tribe boys can't stop us. Mobster man can't stop us. Work for liberty.
Słyszałem, że to jedna z lepszych czekolad, jakie zjeść można.
Free. MSX 98 FM.
O i to w sumie prawda jest. Tylko to wszystko w środku, co jest, to się przykleja do zębów. S.
Vibe, yo. I was set up on a vibe, yo. Time can't make I was stitch up on a vibe, yo. Can you feel it? Out to my email massive. Yeah, don't forget MSX98 at movingShadow.com. Whoa.
No. Czekolada ma smak jak najbardziej poprawny, tyle mogę powiedzieć.
I'm a warming now.
O.
Yeah, yeah.
Miodu nie za bardzo czuć, ale te migdały tak zwane to owszem i czekoladę też owszem.
I get it darker, darker.
Niektórzy mówią, że gorzka lepsza, ale ja gorzkiej nie zjem.
Segment moving from the shadows, London to Liberty.
O.
I transmit across the airwaves and hijack the whole city. Millennium Mika, Muggers can be moving without a trace. Codebreaker blast the vocals, time code supply the bass. If you need to clarify it, if you need some confirmation, the origins of my accent provide proof of our invasion. We're English to the core, there needn't be no complication.
To w środku to trochę jakbyś cukier jadł, tak mniej więcej, takie twarde i się przykleja.
Ambulance, straight to castle, general F the federal, never give out a chance.
No.
What?
Produkt dostatecznie dobry, mogę powiedzieć.
Most of man come shooting with his gun blow.
Można se pysznie zjeść elegancko
Too damn deadly.
i smacznie.
One time for your mind.
Michaw 1999 poleca jak najbardziej spożywanie. No. I ten. Dajemy łapki w dół. O, patrzcie, można tak zrobić, żeby się zmieściło więcej. O, ale zrobiłem.
Serving Liberty City.
Można tak dwie złożyć i się zmieszczą, a nie, że zajmować nie wiadomo ile.
To the shoreside veil and starting up.
Chyba matematycznie, o, patrzcie, bo niby jak tak się położy dwie, to mniej zajmują, a ja znalazłem sposób otworzyć i tak złożyć. I to jeszcze mniej będzie zajmowało. Trzeba gospodarować przestrzenią. O. W środku wygląda jak bardzo ogromna cząstka cukru jakaś. A, to faktycznie słodkie jest.
Let it sweep across your soul. One time for your mind.
No.
And we transmit a slice of London life.
Jak macie okazję tanio zjeść, to się opłaca, bo kupiłem to za 4 zł, a zazwyczaj jest za więcej. No. To wszystko, co chciałbym powiedzieć. Dajemy łapki w dół. Dalej nagrywam kamerką telefoniczną. No i do widzenia.